Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Przychodzę z kwiatkami. Będziemy sobie robić dzisiaj kwiat poinsettii. Jak co roku zresztą staram się Wam pokazać, w jaki sposób można zrobić ten kwiat, który wykorzystamy do kartek czy różnego rodzaju prac, czy chociażby nawet, żeby ozdobić nasze prezenty. Wiem, że teraz jest już tak dosyć późny czas na tego rodzaju kwiaty, ale dla tych, którzy będą dopiero ozdabiać jakby swoje prace, czy swoje prezenty, które będą podarowywać swoim bliskim i znajomym, to mam nadzieję, że będą mogli skorzystać z tego tutorialu, a jak nie, to będzie na następny rok i też się nic nie stanie. Powycinałam sobie, jak widzicie, masę kwiatów z papieru i to jest papier kraftowy, nie kraftowy, tylko typowy papier do scrapbookingu. Ja akurat wykorzystałam papier, który mi został z tworzenia kalendarza adwentowego. I jak widzicie tutaj na tych papierach zostało mi mnóstwo miejsca, które można wykorzystać, a wiecie, znacie mnie, że ja takich rzeczy wyrzucać nie mogę, nie jestem w stanie, po prostu no way, więc te resztki wykorzystuję i zaczynam się trochę z siebie śmiać, ponieważ ostatnio cały czas wykorzystuję resztki, to co mi pozostawało. Chyba zacznę się nazywać królową resztek normalnie, bo ostatnio moja praca to właśnie resztki. Ale to nic, resztki trzeba wykorzystywać, bo szkoda wyrzucać, szkoda marnować pieniędzy, więc no cóż, będę królową resztek. <laughs> W każdym razie zabierajmy się za robienie kwiatków. Ja wykorzystałam w tym roku takie oto wykrojniki. Ja w zeszłym roku kupiłam taki jakby kit z wykrojnikami, był foamiran, były pręciki i jeszcze mnóstwo innych rzeczy w środku. I ja niestety teraz już nie pamiętam, czyje są te wykrojniki, ale kształtem one bardzo przypominają te wykrojniki Lady Design i bardzo możliwe, że to właśnie od niej są te wykrojniki. Ja tej pewności nie mam, natomiast zajrzyjcie do niej, ona robi fantastyczne wykrojniki i na pewno znajdziecie tam coś dla siebie, więc po prostu polecam. Ja w zeszłym roku nie miałam możliwości wykorzystać tych wykrojników, bo one dosyć późno do mnie doszły, więc sobie leżały. No ale w tym roku, wiadomo, przyszła kolej, na nie, więc z nich powycinałam sobie kwiaty i to właśnie te kwiaty będziemy robić. Jak widzicie, już tutaj kilka kwiatków zrobiłam. Ponieważ wycięłam sobie z papierów czerwonych, niebieskich i zielonych, no to jak widzicie mamy i kwiat czerwony, i mamy kwiat niebieski, są też listki do tego. Oczywiście listki to jest taka, wiecie, umowna rzecz, one nie muszą być, bo nigdy nie wiadomo, co tak na dobrą sprawę będziemy robić, jakiego rodzaju pracę będziemy robić i czy te listki będą nam pasować. Ale ja się tym nie przejmowałam, ponieważ z drugiej strony tego papieru jest niebieski, więc mogę po prostu sobie albo wykorzystać listek jako listek, albo zrobić po prostu kwiat. I dlatego papiery skrapowe są fajne, bo są zazwyczaj dwustronne, zwłaszcza z tych dużych arkuszy, dlatego można je wykorzystać tak naprawdę do tworzenia kwiatów. I to, że na przykład one mają, tak jak tutaj na tych listkach, napisy, absolutnie niczym nie przeszkadza. Tak samo jak tutaj na tym kwiecie jest mnóstwo różnych innych kolorów i to też nie przeszkadza. To fantastycznie można wykorzystać w pracach. Jeszcze jak dodamy do tego jakieś złoto, na przykład złotą farbkę, srebrną farbkę, bo do niebieskiego może być srebrna farbka, czy właśnie brokat, czy jakiś klej z brokatem. No, ozdobić można takiego kwiata na różny sposób, a wykorzystamy dzięki temu papiery, a przecież o to nam chodzi. Także zabierzmy się za robotę. Jest to oczywiście prosta sprawa, jak to zawsze ze mną, ponieważ ja nie lubię zbyt dużych kombinacji, jeżeli chodzi o kwiaty. Lubię zrobić kwiata, żeby był po prostu gotowy do przyklejenia i już. Oczywiście biorę swoją nieodzowną matę. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to taka mata, którą się kupuje do wygniatania kwiatków. W sklepach kraftowych na pewno są, a jeżeli nie macie, to zwykła gąbeczka do wygniatania jak najbardziej wystarczy. Ja natomiast sobie taką matę przycięłam i wkleiłam do pudełka po czytniku. Więc tak, mam tutaj matę, mam możliwość wsadzenia sobie dłutek razem z tym, jest mi po prostu wygodniej, biorę wszystko razem i tak wykorzystuję. Także ja sobie to na razie wyjmę i zrobimy sobie czerwonego kwiatka. Te wykrojniki, jak widzieliście, mają trzy rozmiary i tak też sobie weźmiemy. Przepraszam Was za to pikanie gdzieś tam w tle. Jest to odśnieżarka, bo u mnie spadł śnieg <laughs> i wcale nie mało tego śniegu, więc no odśnieżają nam tutaj drogi, ulice i tak dalej, więc no niestety to pikanie to jest do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, życie. Przechodząc do kwiatów.
Żeby te kwiaty nie były takie po prostu wygniecione tylko i wyłącznie za pomocą dłutka. Jeżeli nie macie takiego dłutka, to oczywiście jak najbardziej pędzelek, tył pędzelka, czy tył długopisu, ta kulka w długopisie jak najbardziej się sprawdzają. Natomiast jeżeli chcecie robić większe ilości kwiatków, to polecam właśnie te dłutka. Te są z Tonic Studios. Tonic Studios ma cały taki zestaw dłutek różnej wielkości. Jest fantastyczne. Uwielbiam to dłutko. Te kulki tutaj są fantastyczne, więc je polecam. Te natomiast dłutka, ja mam je w różnych rozmiarach. Gdzieś tutaj jeszcze leżą też. O, tutaj jest większe, mniejsze i tak dalej. Te są z AliExpress i one są jako takie dłutka do paznokci. Więc na pewno też znajdziecie. Te kupiłam, och, Matko Boska, nie pamiętam kiedy, milion lat temu, ale je cały czas wykorzystuję, może w mniejszej ilości niż to, bo to naprawdę super mi się sprawdza. Ale tak, wykorzystamy sobie takie maluśkie, maluśkie dłutko. Równie dobrze możecie wykorzystać, nie wiem, jakąś, co by Wam tutaj pokazać jako zamiennik? Na przykład mam ołówek taki nie magnetyczny, tylko taki, wiecie, wysuwany. Wystarczy schować ten grafit i za pomocą tej końcówki zrobić właśnie to, co ja teraz zrobię. Czyli narysujemy sobie takie linie, jak są na liściach. No bo wie każdy z nas, że poinsettia to są tak naprawdę liście w kolorach czerwieni, żółci, bieli. Także i tutaj na tym sobie to narysujemy. Bardzo prosty sposób, bez jakiegoś wielkiego zastanawiania się, po prostu narysujemy sobie za pomocą tej takiej bardzo malutkiej końcówki żyłki. I na każdym z tych kwiatów zrobimy dokładnie to samo. I też mówię, nie zastanawiamy się nad tym długo, po prostu rysujemy jak leci, nawet jeżeli pójdzie krzywo, co z tego, nieistotne, nie będziemy się tym przejmować i tak to będzie fajnie wyglądało, więc po prostu jedziemy w te, we w te z każdej strony i trzeci kwiat dokładnie w ten sam sposób. Ile tych kreseczek sobie narysujemy, tyle będzie. Nie będziemy się nad tym też zastanawiać, nie będziemy liczyć, nie <laughs> będziemy po prostu kalkulować, czy jest równo, czy nierówno, nieistotne, robimy po prostu jak leci. Byle jak, byleby było.
I już. Jak już mamy to zrobione, to sobie tego kwiata odwracamy. Ja sobie biorę taką mniejszą kulkę i po prostu w miarę mocno przyciskając, obrysowuję sobie brzegi tego mojego kwiatka. Dosyć dużo siły trzeba w to włożyć. Znaczy, nie chodzi o to, żeby tutaj, wiecie, wgnieść się do ziemi, tylko po prostu, żeby ten kwiat nam się ładnie obrysował i żeby po prostu się podniosły te nasze płatki. Tak w ten sposób, a później odwracamy i oczywiście dociskamy, czy tą mniejszą kulką, czy większą. I zobaczcie, te nasze narysowania nadal są widoczne i o to nam właśnie chodziło, żeby one gdzieś tam były. To nie chodzi o to, żeby one były super mocno, mega, mega widoczne. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie sobie wziąć jakiś cienkopis, długopis i sobie te linie narysować. Natomiast w przypadku takiego dłutka robimy sobie taki embossing. I on zostaje. Pomimo tego, że wykorzystamy później dłutko, żeby zrobić embossing odwrotny, to i tak widać te linie. Mam nadzieję, że wy je widzicie, bo ja je <laughs> widzę. No, także robimy dokładnie to samo z wszystkimi tymi kwiatami, bo zrobimy sobie taką poinsetię z trzema różnymi wielkościami. Dzięki temu ona tak ciekawie wygląda. Także tak. Odwracamy i rolujemy. Ach, to moje krzesło. Normalnie jak ja wkładam siłę w wyciskanie płatków, to automatycznie moje krzesło zrzędzi. No cóż, trudno. No i w ten oto sposób sobie wytłoczyliśmy wszystkie kwiaty. Szybko, łatwo, przyjemnie, bez żadnego bólu. Potrzebujemy kleju na gorąco albo kleju zwykłego, ale klej na gorąco skleja szybciej, więc ja po prostu biorę go i robię sobie takie kółko na tym moim średnim kwiecie. Kółko dlatego, że później będę przebijać tego mojego kwiata szpikulcem. Nie chcę się przebijać przez klej na gorąco, dlatego robię takie kółeczko. I w małym robię to samo, czyli też delikatnie kółeczko i dociskamy. No i teraz oczywiście wypełnienie tego naszego kwiata już jest zależne od Was, co macie, co posiadacie, co chcecie wykorzystać. Mogą to być pręciki, mogą to być jakieś kulki, mogą być guziki, może być klej z brokatem. Tak naprawdę co tylko macie, co możecie wykorzystać, więc środeczki to już od Was zależy. Ja biorę sobie szpikulec, oczywiście przekuwam się na wylot Żeby było więcej miejsca, sobie poprawiam. No i wezmę sobie pręciki, takie bordowe, które uciekają mi tutaj, widzę, z 5 sztuczek i sobie to łączymy ze sobą. Bierzemy drucik, żeby było łatwiej przeciągnąć przez kwiata. Bierzemy obcęgi, ciągniemy, żeby było łatwiej. I już kwiat gotowy. Tak naprawdę nic więcej tutaj robić nie musimy. No chyba że chcecie pogłębić kolor tego kwiata. Jeżeli chcecie pogłębić sobie kolor tego kwiata, to bierzemy sobie oczywiście jakiś tusz i po już uformowaniu kwiata, tak naprawdę można to zrobić płatek po płatku, jeszcze zanim zaczniemy sklejać, ale ja zapomniałam i później też się da to zrobić. Zwłaszcza że ja chcę tylko troszeczkę końce tych moich płatków pobarwić i już mamy pomalowane. Teraz sobie oczywiście zaklejamy klejem na gorąco, żeby nam te pręciki nie zwiały i kwiat jest gotowy. To, czy sobie przykleicie od razu te tutaj listki, to już zależy od Was. A jeżeli wolicie przyklejać listki później, bo będzie to uzależnione od tego, do jakiej pracy przyklejacie, to jak najbardziej nie ma problemu. Natomiast ja na przykład mam tutaj takiego kwiata już zrobionego, już z listkami zielonymi i po prostu jak tu mi wyschło, obcięłam sobie końcóweczkę i na wierzch przykleiłam tylko ten zielony papierek, żeby było widać, że jest jakiś liść. A tutaj nie robiłam jakichś tam wielkich rzeczy z tym liściem, po prostu wzięłam go, przejechałam na samym środku tylko kulką, żeby on się troszeczkę podniósł. Tu odwróciłam, wzięłam tusz zielony, też trochę przybarwiłam końce, żeby pasowało do całej reszty. I tak naprawdę to już jest gotowe. Można wykorzystać do przyklejenia tutaj z tym czerwonym, albo i nie, albo zostawić na później. To już zależy od Was. Także tak naprawdę to jest wszystko, co można tutaj dzisiaj zobaczyć na moim filmie. <laughs> W ten sposób zrobimy sobie kolejne kwiaty poinsettii. Jeżeli przejrzycie mój kanał, zobaczycie, że poddałam już kilka sposobów na robienie kwiatów poinsettii. Zresztą Wam je podlinkuję, żebyście mogli sobie wybrać sposób, który najbardziej Wam pasuje. Ale zachęcam do zabawy, do szukania jakichś kształtów wykrojnika, który Wam najbardziej będzie pasować. Ja jestem bardzo zadowolona z tego wykrojnika, bardzo podoba mi się ten kształt. A w momencie, kiedy dodamy jeszcze te pręciki, nie pręciki, nie o pręciki mi chodzi, <laughs> a w momencie, kiedy dodamy jeszcze te wyżłobienia, wyembozujemy te nasze kreseczki, to wygląda to naprawdę fajnie. I myślę, że bardzo mocno przypomina to nasz kwiat poinsettii. Także spokojnie możemy to wykorzystać do wszelkiego rodzaju prac. No i to by było tyle. Nie będę pokazywać Wam drugi raz, jak to się robi, bo nie ma takiej potrzeby. To jest tak banalnie proste do zrobienia, że każdy jest w stanie to zrobić. Jestem tego pewna. Dlatego mam nadzieję, że ten sposób robienia kwiatków Wam się spodoba i będziecie robić podobnie. Nawet jeżeli nie macie takich wykrojników, to jak najbardziej możecie sobie wyciąć po prostu w papierze, narysować wzór, wyciąć wzór i na kształt tego wzoru odrysowywać i wycinać kolejne kwiaty, albo wykorzystać jakiś inny wykrojnik, ale też sobie zrobić wyżłobienia za pomocą tego właśnie tej cieniutkiej kuleczki i też uzyskacie fajny efekt. Także dzięki Wam wielkie za uwagę, dzięki za to, że jesteście, że komentujecie, że przybywacie. A oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału i do klikania w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Także trzymajcie się ciepło, pa pa!